Zenek i Magiczna Kaczka. Skrócona wersja pewnego słonecznego poranka. Zenek, znany ze swojego niepowtarzalnego humoru, wybrał się na spacer. Na rogu ulicy obok parku natknął się na niezwykły widok. Kaczka z pewnym siebie spojrzeniem zaczęła spontanicznie tańczyć po chodniku. Jej ruchy były tak ekspresyjne, że w krótkim czasie zgromadziła wokół siebie zgromadzenie mieszkańców, którzy zaczęli tańczyć razem z nią. Zarażony entuzjazmem, Zenek dołączył do flashmoba, improwizując własne ruchy i ciesząc się chwilą. Gdy słońce chyliło się ku zachodowi, ulice opustoszały, a Zenek zrozumiał, że prawdziwe szczęście kryje się w umiejętności korzystania z każdej, nawet najmniej spodziewanej chwili. Życie, jak pokazała tańcząca kaczka, potrafi zaskakiwać, a każda niespodzianka to okazja, by być sobą i cieszyć się chwilą.